Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagramy w grę o brainotach. Będziemy losować różne brainoty i zobaczymy, co nam się wylosuje. Bonakana Abadubi. Już jednego Tunhun Hurman. A, położyć go trzeba. I ten. Musiałem na początku sprawdzić, jak ta gra w ogóle wygląda. Tu mamy, dostałem, jak próbowałem wyjść, dostałem jakieś kostki fajne. I mogę z nich trochę na szczęście coś tam polosować, bo na początku w ogóle nawet nie wiedziałem, skąd mam wziąć pieniądze na ten, ale dopiero później zobaczyłem te kostki i zrozumiałem, to jajka to jest dodatek tylko. Aha, no to nie. No więc na razie będziemy po prostu stawiać. Mamy indeks normalne. O, jakieś diamenciki można poodbierać, to fajnie. O. O! Może jednak nie. Chcę na to patrzeć chyba jednak. Bo później jak tu trzymam. A, to widać. O. I kto ma najmniej? Tum Hacahur ma najmniej. Więc go zbiorę. A tego położę, dobra. Kręcimy dalej, zobaczymy, co się trafi. Tu za jakieś odrodzenia mamy coś, ale na odrodzenia potrzebuję 1 miliona i tak. Wszystkie swoje mózgi, monety i żetony. Nie wiem, co znaczą żetony, to nie te kulki, te kostki. O, znowu Cappuccino Assassino. Ciut lepszy niż ci wszyscy, więc można go postawić za tego. Dobra. Ja mam trochę tych kosteczek. Jeszcze możemy poszedć zobaczyć. Bri bri patapin! 4 z 210 zarabia. Dobra, no to fajnie, to usunę tego z oponki. Dobra, niech się tu pieniądze. Pff, ogólnie to fajnie, to już mam. Na peta pierwszego mam? Nie, dobra, poczekamy, bo tu pety można otworzyć i zobaczymy, co dają te pety. Ogólnie 50 tysięcy raptem potrzebujemy. To jeszcze jednego po drodze sobie otworzę. Cukier. To jest to nie, to będzie to nie. Poczekajcie, jednak muszę na razie odłożyć tego. 300 zarabia cukier. Aha, to rzadkość. Widzicie, on jest rzadki, cukierki. Ja się zaraz mam szansę. No. <clears throat> To dajmy jajka i który się trafi. O, 10% na niego, to bardzo przyjemnie. O, i tu widzicie, tu odblokowałem jakąś ten. Mogę odebrać ciut więcej. Odbierz wszystko. I na tym zakończmy. Nie odrodzenia, tylko zwierzaki. I laka daje więcej. Po prostu laka i tyle. No dobra, zobaczymy coś. Emerald. Ile? 384. Nie tak dużo, jak myślałem. No to najsłabszy jest cappuccino. Dobra, jak tu się przez ten czas będzie ten, to pójdziemy do sklepów, zobaczyć, co tu można pokupywać. Można kupić kostki. Trochę lepsze kostki.
Ja mam ciuty lepsze, jakieś kostki próbowałem. A sprzedać mogę? Mózgi. 450, dobra, nawet się nie opłacało. A sklep z diamentami, co daj, bo mam 51 diamentów. Mhm. Aha, no ale to średnio do zwierzaków. Nie jest tak źle. Ile mogę mieć zwierzaków? Aha, jeden. Mhm. No dobra, eliksiry co dają? Aha, dobra. No to zwierzaki. Nie, moje, <laughs> dobrze, że mam tylko obok zwierzaków akurat stację, więc nie ma tragedii. Ogólnie gierka taka klikerowa, trochę trzeba poczekać, trochę pozbierać. Wszystko zależy tak naprawdę od szczęścia. Następny pet jest za 2 miliony. Ale tak naprawdę nie ma gdzie tych pieniędzy zbytnio wydawać. Ciebie to już mam, ty jesteś słaby. Tak, 40. Ciebie też już mam. Czekam na coś lepszego, dużo lepszego. O, co to jest? Bombik. 1400 zarabia. Dobra. No to Cappuccino Assassino trzeba zdjąć i położyć Bombino Crossino. No nie wiem, jak to się nazywa. No dobra, ale to fajnie, fajnie, dobrze. No to już naprawdę fajne pieniądze możemy z tego zarabiać. Kaktochi Potopano. Dziwne te nazwy. I mało, dobra. Teraz pokażę wam, jak z tych gorszych leci, ale to wam powiem, że będziecie chcieli wyjść z gry, to dostaniecie 20 takich kostek za nic, a one są niezłe te kostki, no bo nawet tam gdzieś na początku ich nie było w sklepie, więc one są jakoś tak jakościowo lepsze. Bananito Dolfinito 200. Mogę to za kogoś dać? Tak. No tylko 10 to ma różnicę. Więcej stracę na końceniu <laughs> tego niż zyskam. No ale Bribili Bikus 220. No to widzicie, no i to muszę go znowu zdjąć. Aha, nie mogłem zebrać. Dobra, zakręcone mózgi mają szansę zostać zmutowane, to fajnie. Mam 280 tysięcy, sezon coś mam. Mikser na szczęście, na razie nie otwieram, więc nie ma sensu tego. Odbierz wszystko. Zobaczymy. No ale w sumie nie złego tego, bo to trafiłem, bo na 1% bym trafił. No właśnie. Mogę być tylko jednego, więc to jest bez sensu w ogóle, że mnie ten sklep. Nie, nie, nie. Nie. Dobra, trzeba sprzedać te swoje pety, co mam. Dobra, 840, niesamowite. Sklep. Mogę kostki kupić za 20 tysięcy. A, nie mogę na to pozwolić. Dobra, plot, dobra. Zobaczymy zaraz, co z tych kostek poleci. No, widać od razu, że... A może nie. Dobra. Widać od razu, że są dużo gorsze. Co to jest?
Nie wiem, o co chodzi. Okej. O, tam był dobry. Jakiś tam nagrody. O, odbierz kryształ w ogóle. No to fajnie. Dobra, ale ja bym chciał zobaczyć coś innego. Czy ja tu mogę gdzieś swój ekwipunek zobaczyć? Nie wiem, o co chodzi. Okej. Ile mam pieniążków? Bo na milion można zrobić reset. Jestem ciekaw, czy wtedy kostki też tracimy. Automatyczne rolowanie. Ja sobie przez ten czas pozbieram trochę pieniędzy. Zobaczymy, co się trafi fajnie, bo coś trafiło się Cappuccino Assassino, to już mamy dużo lepsze niż Cappuccino Assassino. Nie będę tego chował, bo to nie ma sensu. Milion jest potrzebny, żeby uzbierać na... Na co? Na Rebirtha. Tripi tropi, tripi trapa. <laughs> Coś takiego. O, coś będzie dobrego. Ballerina Cappuccino 3000! Stop! Ale to widziałem, jak się trzęsło już, to było widać. Gdzie ono jest? Już wszystko, no ale... A tu mam potki? Już widziałem? Nie, coś mi się... Dobra, no ale... Gdzie ja mam swoją? Jak tu się otwiera ekwipunek w tej grze? Jakość grafiki. No właśnie. Nie, żartowałem. No dobra, no ale... Sklep, a jak posprzedajemy trochę tych zwierzaków? No ale jak się wchodzi? Nie, no ale trafiłem kapucinę. I teraz nie wiem, co ja chcę zrobić, jak to otworzyć. No czekajcie. No te zwierzaki, zwierzaki. Co, tak teraz straciłem je, jak nie miałem miejsca? Wiesz, mi sobie otrzymać nagrody. Obrót zmutowanych mózgów, ciężko. No dobra, no ale gdzie są moje zwierzaki? Dobra, ja zrobię tak po prostu chyba jak mam na nie będę miał na odrodzenie. A szkoda. No ale...
Tu Lucky Potion mam. Nie dostałem kapuciny. No tragedia po prostu, powiem wam. No dobra, zawrócę sobie jeszcze. Ale nie wiem, czy mam miejsce. Blood Moon. 660. Najgorszy jesteś ty. No dobra, no ale... Dobra, ja idę sprzedać to wszystko. Nie, sklepy, żeby nie stracić jakieś... 800. Naprawdę straciłem? Bo nie ma tu ekwipunku. Będzie coś dobrego. Orangutini ananasini. 2700. Najgorszy jest Teu. Bribri Bikus. No to fajnie. No dobra, no to zaraz będziemy mieli, myślę, na ten, na... O, jeszcze cappuccino assassino. Jeszcze chwila, myślę, i zdobędziemy sobie na... Sklep został ponownie zapatrzony. Nie. Odbijesz, dobra. Czekamy teraz tak naprawdę już tylko na milion. I odrodzenie. Co w ogóle odblokuje diamentowe kole. Widzicie, dopiero to odblokowuję. Podium slotów, czyli te. Więcej fasolki w magazynie. Nie mam cen. Monety i żetony. Mhm. No dobra, zobaczymy. Czyli tak, zostawcie swoje monety? Monety i żetony. Czyli tak, mózgi, czyli breinoty. Czyli petów nie tracę. No dobra, no ja Petra i tak mam swojego, więc mogę go oddać, jak ktoś chciałby. Jeszcze 50 tysięcy i myślę, że jak już przejedziemy, to powinno nie być. Zabrakło jeszcze raz i możemy robić odrodzenie. Tak. Aha, i to tyle. No to fajnie. Następny za 5 milionów. No dobra, trzeba się udać nie tu, tylko do sklepu. Nie... I kupić trochę kostek. Dwie za 2,5. Zobaczymy, co się poleci fajnego. Szczerze? Bardzo fajnie poleciało. Zaraz będę miał pieniądze na cokolwiek. Bo nawet chwila, moment i mogę jechać znowu pety, jakieś kostki kupić, cokolwiek. A będę... Co daje tam w ogóle? Aha, no ale chciałem zobaczyć, co on daje. Może bym załadował robuxy. Dobra, poczekam na 5000 i mogę znowu jechać na sklepu. Kupić chociaż ze dwie... Chociaż mógłbym jedną taką i resztę taki kupić, żeby zapełnić w ogóle te sloty na zarabianie. Żeby... Pipi kiwi. O 11, automatyczne otwieranie, zobaczymy, co poleci. A może lepiej nie. Ja też wykładam, zawsze to 8 będzie wpadało. Zobaczymy, co się trafi jeszcze. Jestem w sumie ciekaw, czy te kostki też się traci tak naprawdę. Bo jeśli się kostek nie traci, no to bez tragedii. Nawet tego nie będę kładł, to jednak nie ma sensu. O, będzie coś dobrego! Co to jest? 9000.
13,5? A, bo mam mnożnik! Ja cię! No to zaraz zrobimy, może nie następnego rebirtha, ale będzie nas stać na fajne... No właśnie, myślę, że zaraz możemy rebirtha zrobić, jak zanim ja to otwieram te kostki. Najgorszy u nas ma w tym momencie 12. No ale to fajnie nawet z tych najgorszych kostek potrafi, znaczy najgorszych. Potrafi coś fajnego polecieć faktycznie. A nie tylko jakieś tam słabe rzeczy, tak? Otwieram te Tung Tung Sahur, będzie trochę więcej zarabiał. Aż 30. Zbiorę. Coś tam zarobiłeś. W ogóle ile mam już pieniędzy? Myślę, że już sporo mamy. Głównie to z tego będę zarabiał. No właśnie, pół miliona. No zaraz możemy robić kolejnego Liverpa. I przy okazji będzie można sprawdzić, czy... O, stówkę zarabia. A ten ile? 35, no to Tung Tung Sahur zmienia się. Tak naprawdę zaraz możemy robić kolejnego Rebirtha, więc nie jest tak źle. Myślałem, że teraz jak wszystko się wyprzedałem ze wszystkich kostek, tylko jestem jeszcze ciekaw tylko, czy... No bo teraz mam pół miliona, mogę kupić lepsze kostki. O, to będą diamentowe kulki, to było to. Czy miałem te? Które z tych dwóch miałem, no ale to w każdym razie no, dużo daje więcej. Ale mógłbym kupić chyba wszystkie? No właśnie. 8, zobaczymy, co z tego poleci. Słabe. Nie ma sensu nawet podmieniać, bo liczę na dużo lepsze. Może jednak podmienię, bo może... Nie, no trafię coś na pewno lepszego, no przecież, no. No. Nie, no coś lepszego. O, będzie coś dobrego! Coś dobrego! Orangutini Ananasini. Którego już mieliśmy. Ale to i tak zarabia dużo mniej niż te. To jest niesamowite, ile one zarabiają. No też 4000 zarabia też nie mało. O, Cappuccino Assassin epicki zarabia 170, tu najmniej zarabiasz ty. Więc cię podmieniam, dobra. Jeszcze trzymamy te lepsze role. Pipi Kiwi, nie. Myślę, że pociągniemy. O, Cappuccino Assassino. Chyba jest lepiej, więcej zarabia, no ale tylko 20. No w sumie nie, bo tak, zapomniałem, że właśnie jeszcze mam nożnik. Zapomniałem w ogóle o tym. Że nawet jak mi to się wyświetla. No dobra, to trzeba zebrać pieniądze. Pół miliona. Fajnie. Do dwóch dobijemy. Niestety nie. No ale dobra, sklep. Sprzedać wszystkie. Sprzedać. Dobra, i sklep. Masz coś ciekawego, czy nie?
Raz kupowałem te, a kupię teraz te. No i dwie te, dobra. No, nie zwierzaki, sklep, plot. Zobaczymy, co teraz z tych lepszych poleci. Nic ciekawego. No było coś fajnego. No nie, no weźcie, dajcie coś lepszego, no. Banani Dolfini, czegoś tak. 200. Najlepiej będzie za tego wymienić. Właśnie. Też zrobił 6. Nie, zebrałem na początku. Szkoda 6000 stracić. Dobra. I co będzie ciekawego? Pipi Kiwi. Co mnie to Pipi Kiwi obchodzi? O, będzie coś dobrego! Trensturo Turbo 300. 7000. Najgorszy od nas jest Cappuccino Assassino. A ten zarabia 10 tysięcy. Ja ci- Mega. Powiem wam, że fajnie to. O, Pripi Pota Patapini. 210. No to będzie lepsze od Cappuccino Assassino. Dobra. Mam dwie zwykłe kulki. W ogóle mam jeszcze miejsce w ekwipunku, żeby znowu się nie mam, żeby się znowu nie okazało, że wiecie. Otworzę coś, stracę, bo nie wiem ekwipunku otworzyć. Albo go nie ma. Dobra, trzeba się przejść, zebrać. I zobaczmy, ile zarobiliśmy. <laughs> 2 miliony. Dobra, sklep. Sprzedać, chcę sprzedać moje mózgi. Sklep. I kupił diamentowe kule. Nie, no bez sensu. Oj. Dobra, tyle. Ile mam? 8. Idealnie, 9 będzie na ten. I to jest lepsze? I nie było lepsze. Widzicie, przy 5 odrodzeniach macie ten. No i faktycznie to odrodzenie długo się jakoś nie zdobywa. Szansa na mutację będzie większa, więcej plotów, razy 3 zarobek. Zamiast takiego z Cappuccino Assassino zamiast ten to będę zarabiał 500, tak? No to jest dużo więcej, no. Blood Moon, on był chyba niezły, właśnie. 600, on zarabia 600 i mogę go zamienić za delfina. 900, no lepiej mieć, a nie mieć, nie? Czy najwięcej tak ustalmy, że zarabia nam w tym momencie Trestozuro Turbo 300 oraz Los Crocodilos. Ale w ogóle te gry walczą z prawami autorskimi. Niektóre... O Jezu, tam było coś mega. Niektóre gry mają problemy z prawami autorskimi, a niektóre normalnie korzystają z tych brainotów tych oryginalnych i nie ma problemów, a niektóre muszą właśnie zamieniać jakieś nazwy, trochę zmieniać ich wyglądy, albo chociaż podobne są, ale to nie jest to samo, tak? Nawet z tym samym chyba mieliśmy to Blood Moon. No tym razem chyba nic ciekawego nie poleciało. Zobaczmy, ile mamy kasy. To mamy z tego milion. To jest niesamowite po prostu.
No i tak naprawdę stać już zaraz na ten, ale ja bym zobaczył, czy mogę te kostki kupić sobie na zapas. Ale chyba mi się wydaje, że nie przejdzie, to zresetują mi też kostki. Za 4 bym takie kupił. Wrócił, zebrał pieniądze i dwa takie kursy i myślę, że już będzie nas stać na co? Na Rebirtha. No może nie. Będzie trzeba sekundę poczekać i chciałbym zobaczyć przy okazji, czy faktycznie można nakupować z tych najlepszych kostek za te pieniądze. No i wtedy sporo to rozgrywkę ułatwi, tak? Mam za te cztery lepsze kostki niż zaczynać od tych trzech najgorszych. No to sporo to zmieni. No to poczekamy już na te 50 tysięcy. No właśnie. Odrodzenie, odrodzenie, tak. A, znika! A, szkoda, szkoda. To, oj. Nie, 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 sklep. To kupimy te najgorsze kostki. W sumie to właśnie, zrobię tak samo jak ostatnio. Ostatnio się to sprawdziło, że będzie ten. Ale jeszcze mam Blood Moon. Jest. Ile zarabia? 100. A tu będzie 360. No właśnie, to jest naprawdę już fajne. Nawet taki Lili Tralila. No nie, on będzie zarabiał ile? <laughs> Dwa. To będzie 6 zarabiał. No to nie, on mi nie pomoże. No ale tutaj, o, już widzicie. Ja jeszcze chwilę poczekam i mogę pójść do sklepu i kupić sobie kolejne te dwie kostki, te lepsze. O te. Otworzyć. Zamontować. Zanim ja to zrobię. O, gangstera Fotera. Ile? No 35. Fajnie, już nie. O, i co to cappuccino? I 180? No, 240. Ja naprawdę. O, przejdę się, ja już będę miał nawet na 4 takie kostki. Jak będę miał. A, oj, nie tu. 4 takie kostki, to można. Już zamontuję wszystkie tutaj, które mamy. Nie, ale tego to nie będę używał, bo to jest przeginka. Się nie opłaca. Blood Moon, Bandito Borbito. Ok, 200. Szkoda byłoby nie zamontować. I to akurat na dwa, więc coś fajnego, żeby wpadł. No nie, za 6 nie będę nawet tego montował, bo to nie ma sensu. I cukierki, Lilila i co będzie więcej zarabiał? Nie. Aha. No to, a indeks mam. Mogę odebrać wszystkie, to mam 200, no ale też te indeksy. Ile było lepsze? W ogóle to sprzedam to wszystko. Sprzedać wszystko. I zobaczmy, za ile są te kostki wszystkie. O, no i git. No i fajnie. No i teraz mamy jedną, tą lepszą, dużo lepszą. I Pripipicus, coś tam. Dobra, no nie będę wymawiać tych nazw, nie będę nawet sam się was nie kaleczyć tym moim słownictwem tych nazw, ale te breinoty dla mnie to jest nazwy, to jest czarna magia, powiem wam szczerze.
Chciałem trafić coś. O! Trumel. To jest ten. Shark? O, 1600. No i fajnie, najlepsza postać, tak? Nie no. Nie, następny robię ile? 10 czy 25 milionów kosztuje? Aha, 50. No to jest sporo faktycznie. Ale przy zysku. <laughs> Co to jest? <laughs> Najgorszy z tych wszystkich. Nieważne. Nie wiem, poza się w ogóle znają, który jest najgorszy z tych wszystkich. No i to będzie 800 zarabia, tak? A mój drugi najlepszy zarabia 1000. No. Hipek, on ma 80, czyli będzie lepiej zarabiał od tego. O, no trzeba się teraz myśleć. Każdy od razu się nie wyświetla, ile kto zarabia, no bo faktycznie no nie grają tylko dorośli ludzie w to. No ustalmy sobie, że to raczej grają w to dzieci. Więc nawet dla nich obliczenie 3 razy 3 na szybko w pamięci to nie jest takie łatwe jak na przykład dla mnie. Ja jestem przy kwotach 1363. Ja też tego nie obliczę tak szybko, tak? Dobra, ostatnie otwieranie, zobaczymy, co się trafi. Chcę sprzedać moje mózgi. W ogóle tłumaczenie do polski to jest piękna sprawa. Nie wiem, kto to tłumaczy, ale mi się... Jedna tylko? To jedną kupię. No to nie, no to będzie trzeba jeszcze raz pójść i otworzyć coś, ale coś fajnego. O Jezu, o Jezu, ale boli. O Jezu, to boli, jak tak się w takim... Dobra, no ale... No już mamy coś na tym tam, więc mogę wrócić do sklepu. To sprawia, bo mnie denerwują te, które mi leżą w ekwipunku. One nie są nic w ogóle warte. Widzicie, mogę nawet tylko te kupić za 20 tysięcy. No i tak trzeba zrobić. Zobaczymy, czy coś fajnego poleci jeszcze. A tak w ogóle to ile kosztuje lepsze jajko? 240! Czekajcie. To nie tutaj. To o. 700. Ile kosztuje to jajko? Bo już tam chyba 2 miliony sekund mi się minęło. Dokładnie. Cappuccino Assassino 170, więc będzie lepszy od w sumie tych Blood Moonów dwóch. A tutaj dobra. Mi się przynajmniej wydaje. Dokładnie. No mówię, też nie muszę to dokładnie, bo się po prostu nie chce. Czasem tak bywa. Nie wiem, czy zbierać jeszcze można to jajko i dopiero zakończyć. Czy nie. Dobra, zbierzemy. Myślę, że gierka przyjemna, fajna, prosta w swojej obsłudze. Myślę, na dzisiaj to wszystko. Bierzemy jeszcze z indeksów diamenciki. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do lajkowania oraz subskrypcji mojego kanału. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.